Jesienna aura zdecydowanie sprzyja takim wydarzeniom jak te w radomskim E.LECLERCu.
Dzisiaj mamy uroczystość jakby Targi Wina. To jest już siódma edycja, którą robimy jakby w Radomiu. Jedyny w Radomiu jakby w hipermarkety są takie uroczystości jakby robione, żeby pokazać po pierwsze wybór jakby win, które mamy, ale wymyślono jakby takie uroczystość jak Targi Wina wcześniej, bo we Francji to też jakby jest taka ciekawostka, że można handlować z winem, nie tylko jakby pić, to jest super okazja, gdzie kilkanaście sommelierów we Francji testują prawie cały asortyment, który my mamy jakby dzisiaj do degustacji i dla klientów powiedzmy w Radomiu.
Prezentowane były przede wszystkim wina młode, które odpoczywają zakorkowane maksymalnie do 3 lat. Niektóre z nich mogą zyskać na swojej wartości smakowej za kilka lat, więc warto zaopatrzyć się w nie już teraz, po dobrej cenie.
Podobnie jak w poprzednich latach udało się sprowadzić wiele ciekawych, zwłaszcza francuskich win, bo ponieważ jesteśmy siecią francuską, skupiamy się na francuskich winach, ale nie tylko. Mamy również reprezentację z Włoch, z Bułgarii, w tym roku również wyjątkowo z Portugalii, czego wcześniej nie było. Zachęcam wszystkich do odwiedzin naszego sklepu. Ceny targowe obowiązują do końca października. Jest szansa kupić ciekawe rzeczy w bardzo dobrych cenach.